Kopciuszek. Historię tę opowiadała mi moja babcia, a ona usłyszała od swojej babci, a ta z kolei od stryjecznego dziadka, może dlatego nie wszystko jest w niej jasne. Nie wiadomo na przykład, jak to się stało, że pewien wdowiec, człowiek, jak mówiono, dobry i rozsądny, postanowił pojąć za żonę kobietę próżną i bez serca, która w dodatku miała dwie córki, równie próżne i pozbawione serca jak ich matka. Bo to, jak powiadają, niedaleko padła jabłko od jabłoni. Ów wdowiec też miał córkę, młodszą nieco od swoich córek. Swojej nowej żony, śliczną, dobrą i pracowitą dziewuszkę o czułym serduszku. Ludzie powiadali, że wdowiec po to się właśnie ożenił, ażeby jego córka nie zostawała bez opieki. Kiedy on wyjeżdżał z domu, a wyjeżdżał często, bo był kupcem, w każdym razie trafił jak kulą w płot, bo dla jego jednaczki zaczęły się teraz ciężkie czasy. Macocha od pierwszej chwili nie cierpiała pasierbicy, a przybrane siostry zazdrościły jej uroku i wdzięku. To też trzy niegodziwe kobiety dokuczały córce kupca na każdym kroku. I jak mogły, uprzykrzały jej życie. Wkrótce zrobiły z niej popychadło do wszystkiego, podczas gdy córki macochy wylegiewały się do południa, nieszczęsna dziewuszka musiała wykonywać wszelkie najcięższe prace domowe. Chodziła głodna, zmęczona pracą ponad siły, a jej jedyna sukienka była zawsze ubrudzona popiołem z domowego komina, przy którym z braku własnego kąta sypiała. Dlatego wszyscy, nawet rodzony ojciec, nazywali ją Kopciuszkiem. To przezwisko tak do niej przyległo, że ani moja babcia, ani babcia mojej babci, ani nawet stryjeczny dziadek babci, mojej babci, nie potrafili powiedzieć, jak miała na imię. A przecież musiała nosić jakieś imię, zanim została Kopciuszkiem. Jak tam było, tak było. Dość, że jednego dnia, gdy sukienka Kopciuszka przedstawiała już naprawdę żałosny widok, macocha i jej córki wystroiły się według najnowszej mody i pojechały na bal do królewskiego pałacu. Wieść niosła, że młody następca tronu zamierza tego wieczoru wybrać żonę spośród zaproszonych panien. Każda z córek macochy była przekonana, że to ona właśnie podbije serce królewicza. Biedny Kopciuszek musiał od rana szyć, prasować i układać przybranym siostrom włosy. Gdy trzy damy miały już wsiadać do powozu, macocha zawróciła od drzwi i wysypawszy do miski z makiem kubełek popiołu, rzekła do pasierbicy: Żeby ci się nie nudziło, moja panno, przybierzesz mak osobno, a popiół osobno. Tylko dokładnie. I żeby mi to było zrobione, zanim wrócimy. Nieszczęsnej dziewczynie łzy stanęły w oczach. Nie zdołała przecież wypełnić rozkazu macochy. Któż potrafi oddzielić mak od popiołu? Wtem usłyszała za sobą łagodny głos. Czemu płaczesz, moja droga? Odwróciła się i ujrzała dobrą wróżkę. W pierwszej chwili trochę się przestraszyła, ale wróżka wyglądała tak łagodnie i uśmiechnęła się tak życzliwie, że Kopciuszek też się uśmiechnął przez łzy. Płaczę, bo moje przybrane siostry pojechały na królewski bal, a mnie macocha kazała przybrać mak wymieszany z popiołem. Chciałabym, nie wiem jak, jakbym się starała, nie zdołam wypełnić jej rozkazu. I pewnie chętnie sama byś pojechała na ten bal. Och tak, to byłoby cudowne. Tak bym chciała zatańczyć choć raz z królewiczem, rzekł Kopciuszek. Więc pojedziesz, moje drogie dziecko, rzekła matka chrzestna. A ja w tej postrzępionej sukienczynie? Zostaw to mnie, powiedziała wesoło dobra wróżka, po czym machnęła swoją czarodziejską laseczką, wypowiadając jakieś tajemnicze słowa. Gdy tylko domówiła zaklęcie, łachmany Kopciuszka zamieniły się w balową sukienkę, tak piękną, że wprost brakuje mi słów. A znoszone chodaki przemieniły się w najcudowniejsze, miękkie pantofelki z popieliczej soli. Znakomicie, stwierdziła z satysfakcją dobra wróżka. Teraz jeszcze przydałby się jakiś powóz. Nie możesz przecież iść na bal piechotą. To powiedziawszy, pobiegła do przydomowego ogrodu i przyniosła stamtąd dorodną złocistą dynię. Jeden ruch czarodziejskiej laseczki i dynia